O, jak kroniki podają, zaczynało się wszystko od dwóch dymów. Później były kamedulskie prawa miejskie, 1715 rok i królewskie prawa miejskie, 1720 rok. Te trzy wieki minęły, miasto się rozwinęło, zmieniło i dzisiaj spotykamy się, żeby w pewnym sensie zainicjować te dzisiejsze i jutrzejsze uroczystości jubileuszowe, ale w taki sposób szczególny. Żyjemy, funkcjonujemy w XXI wieku. Rozpoczynamy czwarte stulecie naszego miasta. To historia nam dała, że właśnie na przełomie jednej setki, drugiej setki przyszło nam żyć, pracować, funkcjonować tutaj w tej przestrzeni miejskiej. Ale XXI wiek ma to do siebie, że bardzo intensywnie rozwija się nasze życie społeczne, gospodarcze, kulturalne i widzimy to na co dzień. Ale chcemy następnym pokoleniom naszego miasta zostawić to, co dzisiaj nas otacza, z czego korzystamy. Zostawimy to w specjalnie przygotowanej kapsule czasu. Włożymy do tej kapsuły czasu, włożyliśmy swoje przedmioty, włożyliśmy również dokumentację, jak dzisiaj Suwałki wyglądają, i dokumentację fotograficzną, i dokumentację papierową, i oczywiście taką elektroniczną, na pendrive'ach, na płytach CD. Nie wiemy tylko, czy za 100 lat ktoś to otworzy, ale mamy nadzieję, a jestem wręcz pewny, że polski język za 100 lat będzie funkcjonował, że to słowo, które zostało złożone poprzez te dedykowane listy, za 100 lat będzie odczytane z przesłaniem nas tutaj dzisiaj żyjących, funkcjonujących.
Jubileusze to również taki moment, kiedy zastanawiamy się, quo vadis Suwałki, dokąd zmierzamy, dokąd idziemy, jaka będzie przyszłość tego miasta. My oczywiście ją tworzymy poprzez swoją działalność samorządową, polityczną, gospodarczą, społeczną i chcemy, żeby to miasto dalej było miastem pięknym, rozwijającym się. Jestem przekonany, że Suwalczanie to są mądrzy, ambitni ludzie. Miasto Suwałki to miasto sukcesu, a wobec tego jestem spokojny o przyszłość tego miasta i wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w tych uroczystościach, za pracę na rzecz tego miasta, za codzienny trud. Budujmy, rozwijajmy nadal ukochane nasze Suwałki. Wszystkiego dobrego, a teraz świętujmy, celebrujmy ten jubileusz 300-lecia naszego miasta. Bardzo żałujemy, że w tak okrojonej wersji, bardzo żałujemy, że nie możemy tego uczynić jak zwykle. Dni Suwałk, Jarmark Kamedulski, to zawsze mieliśmy tutaj naszych partnerów z różnych krajów europejskich, ale oni przesłali nam serdeczne życzenia i te życzenia dzisiaj usłyszymy i zobaczymy merów, burmistrzów zaprzyjaźnionych miast, którzy złożą nam życzenia.